Pathfinder, Wrath of the Righteous, czyli Gniew Sprawiedliwych. Witajcie, porozmawiamy teraz w tym filmie o tej grze. W jednym chyba z najlepszych RPGów w tym roku. Bardzo fajna gra, bardzo, bardzo. Poziomy trudności zalecam grać na normalnym, bo gra nie jest za łatwa. Osobiście gram na, to jest nie Daring Core, na Corze gram. Czyli takimi standardowymi zasadami, jakie są w podręczniku RPG Pathfindera, gdybyście kupili. Z jedną zmianą mam wyłączoną, gdzie jest ta opcja? Auto Crusade Mode. To mam włączone na on, bo mnie zaczęło troszeczkę drażnić. Tryb krucjaty, czyli gra Pathfinder, nawet dwie gry, do tego jeszcze wrócę. Więc zalecam mieć to włączone, jeżeli chcecie skupić się tylko na rozgrywce fabularnej. Bo gra ma, tak sobie mówię, drugą grę jeszcze w sobie i do tego jeszcze wrócimy. Więc tworzenie postaci. Tworzenie postaci mamy kilka przygotowanych, ale kto by brał jakieś gotowe gnioty, robimy własnego bohatera. I tworzenie postaci tutaj jest naprawdę czymś niesamowitym, ponieważ jak pierwszy raz to zobaczyłem, to tą grę, jakie ma możliwości wyboru i tak dalej, pomyślałem sobie, spory wybór, ale jak to zobaczyłem, ile tego tak naprawdę jest, to troszeczkę czułem się taki no, onieśmielony. Nowi gracze mogą wręcz być przygnieceni, bo spójrzcie, ile tego jest. Plus jeszcze te klasy niżej, tutaj na przykład u Hell Knight to są klasy prestiżowe, czyli musimy dopiero zasłużyć na nie. A każda z tych klas, widzicie, alchemik na przykład ma swoje jeszcze podklasy. I każda klasa dostaje 3, 4, czasem 5 podklas. I tutaj w takim drzewku, takim tym grafie, w takim grafie macie, widzicie, namalowane, jak zachowuje się ta klasa. Czyli mamy support, mamy magię, damage, obrażenia, mamy kontrolę pola bitwy, obrażenia na odległość, obrażenia w walce wręcz i pancerz, czyli ile może przyjąć. I powiem wam, że jest to naprawdę, naprawdę fajne. Jeżeli spojrzycie, możecie sobie od razu zorientować się, jeżeli nie znacie tej klasy, bo niektóre z tych klas są bardzo siebie podobne. Poza tym, na przykład niektóre klasy w tych podklasach, te podklasy z tych klas zachowują się zupełnie inaczej. Na przykład ten wiwisekcjonista, alchemika. Koleś ma sneak attack, więc gra zupełnie inaczej niż pozostałe podklasy. Więc niektóre z nich bardzo się różnią od swoich takich tych od pozostałych specjalizacji, na przykład alchemika czy kogoś innego w tej klasie. Inne zaś mają bardzo subtelne i drobne różnice. Tu jest poziom trudności tej klasy, jak gdyby wskazuje wam ta gra, jak trudno się gra. A jeżeli zaznaczycie tą opcję Auto Auto, to się nazywa auto level up, auto build, to gra sama będzie was level upowała i będzie wybierała tak jak ona uważa, ta gra czy twórcy gry, optymalne takie możliwości, żebyście sobie jakoś poradzili. Jak powiedziałem, gra jest dosyć skomplikowana, raz, dwa, walki są trudne. Ja gram na tym korze, czyli te standardowe zasady to by się wydawały, a często dostaję w tyłek, często dostaję, leją mnie i trzeba się naprawdę postarać. Niektóre walki z bossami są astronomicznie trudne. Tu kolejny przykład barbarzyńcy, na przykład Armored Hulk, czyli taki opancerzony gigant, opancerzony barbarzyńca w zbroi płytowej. Tak inaczej tego nie opiszę. Traci niektóre z tych zdolności, takie jakiś uncanny dodge, czyli jakieś takie uniki, szybszy ruch, czyli jest po prostu powolny, ale ma zakuty w pancerz, może wpadać w strzał w pancerzu. Inny znowu tutaj jest całkowicie jego przeciwieństwem, Mad Dog nie, Invulnerable Rager, czyli taki ktoś, kto wpada w szał i jest niewrażliwy na obrażenia, ma zwiększoną redukcję obrażeń. Redukcja obrażeń to jest taka mechanika w Pathfinderze w tej grze, która sprawia, że jesteś odporny na obrażenia. Możesz przyjąć ileś tam obrażeń, to jest chyba połowa twojego poziomu, zaokrąglona w dół, przynajmniej w takich pierwszych poziomach. I to, czyli na przykład masz czwarty poziom, możesz przyjąć dwa obrażenia. Od wszystkiego, co wchodzi w ciebie, odejmujesz dwa. Także to jest sporo. Znaczy sporo, sporo i nie. Zależy, z kim walczysz. Także każda z tych podklas ma inne te. Niektóre są bardzo podobne, na przykład jest Ranger, jest Blood Ranger, jest Cleric i Oracle, czyli taka wyrocznia. Oracle jest połączeniem tak naprawdę, jak porównując do piątej edycji D&D, Warlocka i kapłana. Jest kawalerzysta, jest wojownik, także niektóre takie masło maślane, niektóre się zlewają z sobą te klasy i nachodzą, depczą troszeczkę po swoim terytorium, ale nie możecie powiedzieć, że nie ma mojego wyboru. Jest mega wielki wybór. Więc nie będę się za bardzo rozgadywał o tym, co można tutaj zrobić i wybrać, ponieważ już gadam już trochę, to wideo już trwa, a tak naprawdę chcę wam pokazać też grę i o co jak gdyby chodzi. Zrobię oddzielny filmik, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli ten filmik dostanie łapy w górę i komentarze, to zrobię jakiś mały poradnik od tego, jak grać, jakie klasy wybierać i też zrobię jakiś top 10 porad dla początkujących, żebyście przeszli tą grę bezproblemowo. Ale tak jak mówię, jak zrobicie, skoczycie na hura, na łapy w górę i komentarze, to wtedy. Okej, zgoda? No to okej. Okej, więc pokażę wam troszkę, jak wygląda ta gra, o co w niej chodzi, jak wygląda rozgrywka i w ogóle z czym to się je. Będą małe spoilery, jeżeli nazywacie to spoilerami, nie wiem, pierwsze 5 minut gry, to jest dosłownie, to jest start gry. Pokażę wam, nie wiem, fragmenty rozgrywki z pierwszych godziny dwóch. Jak pogracie 2 godziny, to dojdziecie do tego miejsca, gdzie ja byłem na tym filmiku. Więc nic konkretnego wam nie będę pokazywał. Po prostu chcę was trzymać w tajemnicy, żebyście sami to ograli i zobaczyli.
Więc jak widzicie, początek gry zaczynamy, jesteśmy ranni i przynoszą nasze ciało na targ, na rynek, gdzie bohaterowie, jak gdyby, którzy, na przykład niektórzy z nich z portretami później możemy spotkać i dołączyć do drużyny, gdzie jesteśmy po prostu omawiani i dyskutują o nas i pytają się, co się stało, dlaczego jest ranny, co on tu robi, dajcie jakiegoś lekarza, uzdrowiciela tutaj. I chwilę później zobaczycie, co się stanie. I tak jak gdyby, tak wygląda rozgrywka. Można grać w trybie turowym, tak jak XCOM czy cokolwiek innego, lub też możecie włączyć tryb rzeczywisty, czasu walki rzeczywistego. W RTS-a możecie grać. Real Time Strategy, tak? Tak to się chyba mówiło? Tak, RTS-a możecie zrobić z tej gry. Jest to bardzo fajne, bardzo fajne. Niektóre walki, powiem wam, walki są lepiej odegrywać w trybie turowym, inne po prostu lepiej włączyć takie szybkie granie. Bo wtedy gra się tak dosłownie jak w Baldura. Masz Baldura pierwszego czy tam drugiego, tak? Te wcześniejsze gry z D&D, takie stare, oldschoolowe. Możecie wcisnąć pauzę, wydać rozkazy, puścić pauzę, zobaczyć, co zrobią bohaterowie i tak dalej. Wygląda to tak, że każdy ma tam ruch i akcję i kiedy zrobi swoją akcję i się poruszy w czasie rzeczywistym, to ma taki timer, taki zegarek nad główką czy jakąś klepsydrę i to odmierza czas tego, ile pozostało do następnego ataku, czy tam zaklęcia i tak dalej. A jak powiedziałem, gra jest trudna, przynajmniej na tym poziomie, którym ja gram. Trzeba się postarać, trzeba pomyśleć, zwłaszcza niektóre walki z bossami. Powiem wam, że po kilkanaście razy musiałem grać, musiałem cofać się, raz się aż się cofnąłem, zostawiłem w ogóle tego bossa i musiałem się przegrupować, przezbroić, odespać, byłem zmęczony. I dopiero jak odespałem, wymieniłem zaklęcia, wszedłem i chyba za drugim podejściem zabiłem wtedy tego bossa i to było niezłe. Bo tak jak mówię, zasłużyłem na to zwycięstwo, przegrupowałem się bo inaczej nie wiem, czy by mi się udało. Poza tym jest dużo tutaj rzeczy, jest dużo... W ogóle to jestem nowy w Pathfinderze. W Pathfinderze jestem nowy. Jest dużo zasad, których do końca nie rozumiałem, jak zacząłem grać. Grałem w poprzednią część tego Kingmakera,
I'm not entirely sure what it is did to you.
ale wtedy właśnie jakoś nie zagłębiałem w te zasady, po prostu zagrałem i trochę pograłem, spodobała mi się ta gra, ale jakoś mnie z czasem mnie znudziła troszeczkę, po prostu i odstawiłem.
It's no ordinary injury, but do not be discouraged. You will be Tomorrow, come to the cathedral and say that you are expected
Ta gra trzyma mnie, słuchajcie, przypiętego do siedzenia. Bardzo chce mi się do niej wracać, bardzo chętnie lubię w nią grać. Bardzo, bardzo fajna jest ta gra.
Jaka gra? Czyli Pathfinder Wrath of the Righteous. Bazowana, jak powiedziałem, właśnie na grze RPG, takiej turlanej, kostkowej, właśnie Pathfinder. To jest druga edycja, o ile mi się wydaje, dobrze? Jak powiedziałem, jest skomplikowana, jest trudna, mnóstwo modyfikatorów, minuszy drobnych takich rzeczy, które zmieniają twoją rozgrywkę. Ogromny potencjał na optymalizację, na min-maxowanie, na robienie postaci, które naprawdę są potężne. Jeżeli zbierzesz jakieś kombosy, modyfikatory, to bierzesz odpowiednie atuty, fity, dodatki do tej postaci, to staje się naprawdę potężna. I to widać, bo dodatkowo możesz zrobić też kombosy, wziąć zdolności, które uzupełniają siebie, komplementują, więc można robić naprawdę fajne, ciekawe, ciekawe kombinacje. To jest dosłownie, jak wam powiedziałem, pierwsze minuty rozgrywki. I jesteśmy w nowym mieście, rozglądamy się, chodzimy po rynku, próbujemy się zapoznać z kontrolerami, o co chodzi, jak się rozgrywa, jak się porusza kamerą i tak dalej. I nagle co? Inwazja demonów dosłownie. Przybywa książę demonów, Deskari, on się bodajże nazywa, Lord, pan szarańczy i głodu. I staje się brutalna rzeź na naszych oczach, wszyscy umierają. I musimy to jakoś przeżyć. Jest epicka walka, ponieważ to miasto ma obrońcę swojego, Terendelev się nazywa, obrończynię, Smoczyca, to jest ona, Deskari właśnie. I mamy epicką walkę, której nie będę już wam spoilerował, trwa dosyć długo, jest bardzo spektakularna. Obejrzyjcie, kupcie tę grę, obejrzyjcie sobie. Tak jak powiedziałem, długa, epicka walka. Gramy podczas inwazji demonów, bronimy miasta. I jako obrońca tego miasta zostajemy nominowani, po tym jak uda nam się obronić to miasto, zostajemy nominowani jako dowódca przez królową, jako dowódca oddziału krucjaty, czyli taki krzyżowiec, zostajemy krzyżowcem i mamy pod dowództwo żołnierzy. I teraz to jest ta wcześniejsza mechanika, o której wam mówiłem, czyli mamy swój oddział i ten oddział, dalej gramy w to, co gramy tutaj, ale kiedy wychodzimy na mapę, możemy poruszać swoimi oddziałami, możemy rekrutować dowódców, jakichś sierżantów, generałów i wysyłać ich oddziałami, które walczą z demonami. Teraz do niektórych miejsc nie będziemy mogli pójść, póki nie wybijemy naszą armią tych demonów, ponieważ będzie zablokowana droga, tak? Czy jakaś tam równina, czy jakaś dolina, ponieważ tam stacjonuje armia demonów i nie możemy tam udać się tą grą, główną grą, nie możemy tam iść, nie mamy dostępu. Dopiero kiedy tą poboczną taką rozgrywką, która wygląda, notabene wygląda jak Heroesy, nie wiem, tam 2 czy 3. Dosyć biednie wygląda, takie budżetowe Heroesy.
I to mnie troszeczkę zdrzaźniło, powiem wam, bo nie mogłem grać w tę grę. Musiałem czekać, jak przyjdą posiłki, aż musiałem czekać, aż moje wojska się przegrupują, żeby uderzyć, żeby odbić miasto, żeby oczyścić drogi i fortece z tych demonów. I powiem wam, że denerwowało mnie to, bo chciałem pograć sobie po prostu w to, w RPG, w fajną grę. I nagle tutaj twórcy mi zapuszczają takie niedorobione heroesy, które no fajne, na początku mi się bardzo to podobało, ale z czasem po prostu mnie to zmęczyło i pomyślałem sobie, ok, fuck you, i zmieniłem w opcjach na autokrucjatę, czyli po prostu gra sama toczy się w tle, no moje jednostki są poruszane przez komputer i ja już się o to nie martwię, po prostu chcę się skupić na grze. Spodobało mi się to, powiem wam, ponieważ myślę, że to byłby punkt, w którym bym albo odłożył tą grę na jakiś czas i przestał w nią grać, albo już bym do niej nigdy nie wrócił. Bo denerwowało mnie to, że taka ta pomniejsza gra, która nie jest tak dopieszczona, która nie jest tak zbalansowana, która nie jest tak dobra jak ta główna gra, czyli taka mini gra, jakaś taki quick time event powstrzymuje mnie przed głównym jak gdyby daniem. I to było, wydawało mi się, no głupie. Tylko zmieniłem, to jest moja jedyna zmiana w tym ustawieniach core poziomu trudności. Szacun dla twórców, że zrobili coś takiego epickiego i że jest opcja też zmiany i czy tam grania tak, jak się kto uważa. Ogólnie, jak widzicie, tu mam już większy skład drużyny. Tutaj grałem barbarzyńcą bodajże i tu walczyłem z upiorami. Ciężka walka, trudna walka. Ale fajnie, fajnie, każda walka wnosi coś nowego. Gra często przyzwyczaja nas na przykład do jednego typu przeciwników i później na przykład wrzuca mocniejszą wersję tego przeciwnika albo wrzuca, miksuje go z innymi jakimiś wrogami, żeby troszeczkę urozmaicić naszą rozgrywkę. Podczas podróży też spotykamy losowych wrogów, jakieś spotkania, które są dobierane, balansowane zgodnie z naszym poziomem, czyli jak macie wysoki poziom, no to będziecie spotykać coraz to trudniejszych wrogów. Jest to bardzo często właśnie śmieszne, widziane po level upie, bo na początku właśnie level up walczyłem z jakimiś tam zombimi, jakimiś pomniejszymi, wściekłe psy jakieś spotkałem raz w tym mieście takim zaatakowanym przez demony, a później nagle wyskakują, czy wściekłe psy, czy jakieś tam takie wielkie gryzonie, nie pamiętam, coś mi jakieś takie pomniejsi przeciwnicy, tak? Zlevel upowałem i nagle zaatakowali mnie silniejsi wrogowie, <laughs> dosłownie 5 minut po level upie. Tak jakby ktoś czekał z zegarkiem. O, level up, dobra, no to puszczajcie silniejszych wrogów, tak? Ale też rozbawiło mnie to.
Ale co jest jeszcze mega, bardzo, bardzo fajnym, i o czym wam jeszcze nie zdążyłem powiedzieć, to to, że ta gra jest piękna. I nie mówię tutaj o grafice, bo gra ma też glitche i graficzne wymagania ma dosyć duże, chociaż nie oferuje, ta grafika nie jest jakaś kosmicznie piękna. Chyba nie jest super dobrze zbalansowana, ale dlaczego ta gra jest piękna? Powód jest prosty. Do tej pory we wszystkich RPG-ach, no może nie we wszystkich, ale tak w dużej ilości RPG-ów. Kiedy grałeś, chciałeś zagrać jakimś magiem albo barbarzyńcą, to wiedziałeś, że prędzej czy później będzie jakiś moment, w którym będziesz chciał kogoś przekonać lub dostaniesz quest, jakąś misję, którą musisz wykonać i żeby ją wykonać do końca, czy żeby uzyskać lepszy rezultat tej misji, musisz mieć na przykład wysoką charyzmę, dobre jakieś tam przekonywanie, albo wysoką inteligencję, czy tam jakąś spostrzegawczość, żeby coś zauważyć, że ktoś kłamie, że coś ukrywa, czy cokolwiek. Teraz Pathfinder właśnie, ten Wrath of the Righteous, Gniew Sprawiedliwych, wnosi tutaj testy drużynowe, czyli jeżeli masz w drużynie kogoś, kto dobrze negocjuje, to on może wykonać test perswazji, przekonywania. Jeżeli masz kogoś, kto jest silny, to on może wykopnąć drzwi. Jeżeli masz kogoś, kto jest zręczny lub jakiś tam dobry w kamuflowaniu się, to możesz jego wysłać, żeby dokonał kamuflażu, żeby ukrył wasz obóz podczas odpoczynku, żeby was wrogowie nie zaatakowali. I tak dalej, i tak dalej. Więc to jest super. W końcu możecie zagrać kim chcecie, jak chcecie. Macie fantazję grania Gandalfem, jakimś magiem, boom, gracie magiem, Gandalfem, kimkolwiek. Chcecie zagrać Conanem Barbarzyńcą, jasna sprawa. Marzy wam się granie jakimś szamanem, nekromantą, nic prostszego. Bardzo, bardzo, bardzo fajne.
Break against our resolve.
Gra ma sporą ilość podziemi, jakiś taki, czasami idziesz sobie, spotykasz, o, jakieś zejście, jakaś farma, jakiś domek, wchodzisz do farmy, a tam sekretne wejście do świątyni zła, jakiegoś starego kultu, włazisz tam i idziesz, questujesz tam, walczysz z potworami. Więc to jest naprawdę fajne. Dużo jest zaklęć, sporo jest też opcji walki. Tak jak mówiłem, te atuty, featy, które wybierasz, co chyba tam co drugi poziom mają niektóre klasy, inne mają tam to 2, 3. Też są bardzo specyficzne i wyspecjalizowane. Są też takie ogólne jakieś, ale są też takie, które otwierają nowe możliwości twoich bohaterów lub po prostu dają ci +1 do obrażeń, czy tam cokolwiek. Więc jak powiedziałem, duża opcja optymalizacji i robienia swojej postaci naprawdę wypasionego poszukiwacza przygód, czy tam łowcy nagród, czy tam kimkolwiek wam się chce, marzy zagrać.
Ponieważ w końcu możecie zagrać kim chcecie i nie musicie się martwić o coś, co was spotka w przyszłości. Po prostu jeżeli gracie barbarzyńcą, weźcie jakiegoś maga, który będzie mógł identyfikować przedmioty i rzucać zaklęcie. Lub na odwrót, gracie wojownikiem, to weźcie sobą kapłana i jakiegoś tam czarodzieja, cokolwiek. Więc ma ode mnie ta gra łapkę w górę. Jeżeli zobaczę wasze zainteresowanie tym filmem i chcecie, żeby zobaczyć więcej, to dajcie mi o tym znać łapkami w górę i tak dalej. Niestety nie ma na dzień dzisiejszy polskiej wersji i się nie zapowiada. Obym się mylił i oby się to zmieniło kiedyś tam, kiedy oglądacie ten filmik za ileś tam lat, ale teraz obecnie nie ma nic, więc bieda. Bieda, bieda, bieda. Póki co ja się odmeldowuję, kończę, bo gadam już 20 minut. Nie będę dalej spoilować tej gry, bo to tutaj jest troszeczkę dalej, już zachodzimy w dalszy teren, w głębie tej gry. I to będzie na tyle. Żegnam się z wami do następnego razu. Trzymajcie się. Na razie.